To sem ja, Hawranek. Normalnie ścieżka do biegania naprawdę extreme. Na skraju skarpy. Jeden fałszywy krok i lecisz taką przepaścią w dół. Do Adriatyku się wykąpać od razu. Tu się trzeba było przebijać przez krzaki, ale okoliczności przyrody są zacne. Po prostu zacne. Tu znowu jest cień, bo tu jest znowu na dole samej skarpy jesteśmy. No, to w połowie. Cudna Chorwacja, cudna, cudna. A żeby nie było, że was ściemniam.